Przy smażeniu naleśników. Tak, trochę nam się zadymiło w pokoju. Ślicznie. Igaj pięknie rysuje w dymie. Narysujesz coś jeszcze, kochana? Tak. Piękne rzeczy. A te wszystkie cuda dzieją się u Mikołaja w pokoiku. Aha. San Pedro nad jeziorem Atitlan.
Wow.
Jakie piękne. Przepiękne. <laughs>
¿Qué nos abrazarle?
Chcesz przytulić dymek?
Tak.
Śmiało. <laughs>
¿Tú también quieres?
Przepięknie. Przytulić dymek?
Tak.
Możemy razem go przytulić, chcesz?
Tú primero y los dos ahora ya sí.
Dobrze. To lecę w takim razie przytulać dymek, kochani.